Cześć, witam Was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy sprawdzać gniazda. Niedawno mi się okociły samice, już u niektórych sprawdzałem wcześniej, ale też tak sprawdzam mniej więcej codziennie, co 2 dni, już później to będę rzadziej sprawdzał, ale na razie to jest istotne, bo samiczki mają dość sporo królików. Średnio im się urodziło gdzieś tak 9-10 i właśnie sprawdzam, czy po prostu jakiś nie jest słabszy, czy nie trzeba do innej samicy przełożyć. Tutaj mam samiczkę, która mi się okociła, ona urodziła 9 sztuk. Jedną dostała od tej tutaj samicy. Ona miała 11, to żeby wyrównać, to miała 10, ale u tej był potem jeden słabszy, pewnie ten, co przełożyłem. I oddałem go potem do tej, która niedawno się... A, jeszcze wracając do tych samic tutaj, tych dwóch, to one się okociły 5 grudnia. Ta się okociła 7 bodajże. A ta, chodź. A ta się okociła 6, chyba 6. No nie jest to w sumie aż tak istotne, ale tak, ta 6, ta 7, a te 5. Tak, to na pewno. No i tam mówiłem, ja 11, ale jednego przełożyłem do tej, żeby było porówno, bo to jest starsza samica, trochę lepiej karmi. Tak mi się wydaje, ale tamten był słabszy i taki jak ta skórka na nim była. To przełożyłem po jednym najsłabszym od tej i od tej do tej, bo jest różnica tylko 2 dni, to nie jest duża różnica i mleko jeszcze podobny ma skład, więc przyłożyłem do tej, bo tam miała 8 królików, w tym 7 żywych, to ma teraz plus 2 to 9. A ta się okociła, miała 11, a w tym 9 żywych i... Znaczy 10 żywych i teraz ma 10 i w miarę są równe, nie są największe, ale chyba nie ma słabszego, zaraz się dowiemy zresztą, bo już no, sprawdzałem, ale wiadomo, to może się z dnia na dzień zmienić. Mam jeszcze tą samicę w tej chwili. Trochę słabo widać, bo jest czarna. Chodź. Chodź, tuś, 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 tuś. No dobra, niechętna jakaś, ale... O, i mam jeszcze tą też takiego baranka. Podobna do barana szynszylowego. Chodź. O, bardzo ładna królica, ale ona... Nie wiem, czy się okocą, bo one były w różnych terminach. Starałem się poprawiać te zakoty i one mogły się jeszcze tak w połowie grudnia okocić. O, ta podejrzewam, że mogłaby się gdzieś w połowie okocić. Fajnie by było. No dobrze, to może zaczniemy sprawdzać te gniazda. O, ta jeszcze mogę nadmienić, że samica ostatnio na kokcydiozę chorowała i podawałem jej leki. Teraz wszystkie mają multiwitaminer podany. Już tak piją od 2-3 dni, tam dużo nie mają, więc to miała problemu z tym. I no przejdźmy może do sprawdzenia gniazd.
Tą samicę kładę trochę w inne miejsce, bo ona chorowała. Już widać po kale, że jest w miarę zdrowa. No nie tyle, co jest w miarę zdrowa, to po prostu... Oj, nie gryź mnie. To jest zdrowa po prostu. Ale wolę dmuchać na zimno, bo te kokcydia mogą jeszcze się tam znajdować. Gdzieś tam na jej łapach, czy gdzieś, no nie wiem, na ogonie, czy tam w tych resztkach na podłodze. No generalnie czyściłem. Jak już zaczęła robić zdrowiej, no to już przestałem, ale tak jak chorowała, to regularnie czyściłem. Bo najpierw może dobra, w sumie sprawdzimy u tej zdrowej. Oj, trochę niechętne do tego są. Tu je będę wkładał, do tej klatki pustej. Tutaj w tej klatce pustej chyba będzie samiec, ale na razie jeszcze tam siedzi. Mam gdzie samicę wkładać do sprawdzenia gniazda. Zdejmę sobie drzwiczki, bo mi tutaj przeszkadzają. Dobra. I zaraz tu się wślizgnę do środka. Tylko może włączę. No dobra, teraz nie mogę włączyć latarki, trudno. Może przyniósłbym sobie, no ale już jak nagrywam, to niech będzie. Nie, no dobra, przyniosę sobie szybko latarkę jakąś. Nie chcę już przerywać odcinka. I zaraz przyjdę, to sprawdzimy sobie to gniazdo. Dobra, już jestem. Zaraz tutaj sobie wejdę do nich. Co nie jest wcale takie łatwe. Ale dobra, jakoś się dostałem. Latarkę sobie włożymy tutaj.
Dobra, będzie nam świeciła. Widać, że samica trochę narwała puchu. Tutaj sikała na to gniazdo. Trochę spróbuję głębiej wyjść. O, tu mamy maluchy. Zobaczmy. Sikała na to gniazdo, więc podłożyłem je na sianie. Trochę sobie natrę ręce, żeby nie były takie zimne. I dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Ten jest taki mniejszy, ale o, jak ładnie nakarmiony, zobaczcie. Piękny jest. Policzymy. Dobra, może nie będę ich wyjmował wszystkich. Tutaj cudów nie będzie jakiś. Ten jeden chyba najmniejszy taki, ale ładnie nakarmiony, widać, jak już ma 9. 9 widzę, że sobie tak optymalnie. No i zobaczcie, najmniejszy z nich, a taki ładny. Zaraz to kiedyś pokażę wam większego. O, proszę bardzo, o ten jakiś większy. Taki duży. Zobaczę, tylko tak pomacam ręką, czy żadnego martwego nie ma na spodzie. Ale wątpię. Zobaczmy, to jest chyba jakiś mniejszy. O, ten też chyba mniejszy. Nie wiem, czy to nie ten, nie, to jakiś inny, trochę mniej odżywiony, ale proszę, jaki ładny. Wcale jeszcze skórki nie ma obciągniętej. Pięknie sobie widać radzą. O, pokażcie się jeszcze. O, jaki ładny, łaciaty po matce. Dobrze, zostawię je. Tak jak mówiłem, to są z 5 grudnia. Dziś jest, kurczę, bodajże 8, już nie pamiętam dokładnie. To już mają te 3 dni i już o te podejrzewam, że ładnie przeżyją, bo z każdym dniem się bardzo zwiększa szansa, że króliki młode przeżyją. Najgorzej to jest te pierwsze 2 dni. Jak już przeżyją, jakoś sobie poradzą, to już będzie dobrze. Biorę latarkę. Wszystko tu nie wyłazi. Sprawdzam zawsze, jak przykrywam dokładnie króliki. Dobra. To już mamy z głowy. Bierzemy samiczkę, wkładamy, żeby się nie denerwowała. Chodź, samiczka. Ojejku. Ona niechętna do współpracy. Oj. Dobrze, siedź. Zawsze się bardzo denerwuje, jak ją wyjmuję. Dobra, u tej sprawdzimy jako ostatniej. Teraz może sprawdźmy u tej, bo tu mnie bardzo ciekawi, bo tam miała takie słabsze te dwa słabsze króliki. Teraz się okaże. Podejrzewam, że jeden mógł z dużym prawdopodobieństwem odpaść, bo miał bardzo obciąganą skórkę. Teraz był pomarszczony. To jest duże prawdopodobieństwo, że padnie. I ogólnie teraz mam taki projekt karmidła. Tutaj jest obite siatką, tam z tyłu jeszcze jedna deseczka jest. I łatwiej mi wchodzi do takiej klatki, bo tu jest na dole, tutaj dołem się mogę wsunąć do klatki, a taka kwadratowa, no to trochę mi utrudnia, a zwłaszcza jak jest klatka węższa, bo te klatki to mają tak różnie. Plus minus 5 cm tutaj szerokości, więcej, mniej. Dobra, zajrzyjmy, tutaj nie będę przedłużał, zajrzyjmy do tych.
Ojejku, coś tu miga. Jakby to ustawić wam. Dobra, będę trzymał latarkę i telefon. O. Zobaczymy, co tam u nich. Ładnie leżą. O, chyba ten najsłabszy się najadł. Bo mi się wydaje. Zobaczmy, co my tu mamy. Ładne króliki, bardzo ładne. Pokaż się. O, to był chyba ten najsłabszy. Widać, że już trochę podjadł. Jest na nim taka skórka wisząca, ale jest ruchliwy. Dobra, wrzucę go, żeby nie marzł. Pokażmy jakiegoś innego, może większego. Tu piękne po ojcu, rude będą fajne króliki mi się podobają te rudzielce. Ładny. Zobaczmy, tutaj wszystko jest ok. Bo tu były dwa słabsze, o ten bodajże jeszcze nie, ten jest ładny. Takie dwa czarne słabsze były. Ten chyba jeszcze taki, ale ten jest widać ładnie odżywiony. Ten tylko taki jeden odstaje trochę. Ale myślę, że se poradzi. Już ten jest z piątego od tej samicy być jednej, drugiej, to tam z piątego. Niech leżą, się grzeją. Tutaj, tu jest 9. Mówię, nie będę ich wyciągał, bo jest wiatr. Pomimo, że jest tutaj osłonięte, że ta klatka jest osłonięta folią, no to jednak wiadomo. Jest zima, za ciepło nie jest, nie ma co ich wyziębiać. Dokładnie przykryję, żeby tam ładnie leżały. Samica szybko dość gniazdo zrobiła, bo widziałem tylko, jak układała siano, a już na drugi dzień była... Jeszcze nie widziałem puchu, nie? Już na drugi dzień były wykocone młode. Dobra, wychodzę. O, tu jeszcze jest jedna samiczka, chyba jej nie pokazywałem. Bardzo ładna, opuść łóżko. Tylko że taka mniejsza. Trochę się przeziębiła jakiś czas temu, ale ją schowałem w cieplejsze miejsce. I przeszło jej, bo jeszcze nie miała pasterelozy, tylko była przeziębiona. Najzwyczajniej. Dobra, szybko sprawdzimy jeszcze u białej. Tu jest tak folią osłonięte przezroczysto, że króliki miały światło. Generalnie to bardzo dobrze podnosi temperaturę odczuwalną tutaj, bo tak jak wyjdę teraz na dwór, gdzie jest taki silny wiatr, no jeszcze teraz tak nie wieje, ale na wieczór tak z rana to tak mocno wiało, że no jest masakra i naprawdę jest bardzo zimno. Że... Chodź samiczka, chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, Trusia. Ojejku. Oj, co ty tutaj na wyprawie? Chodź. O.
No, wyciągała. Teraz to pozbieramy. Tam gniazda nie ruszyła, ale to futro obok gniazda było. To zaraz cofniemy wszystko z powrotem do klatki. Dobra, wezmę tu sobie miotłę. Ech, nie wiadomo, gdzie to leży, chyba zabrałem stąd. Dobra, wchodzimy. Zobaczmy, co tu się u nich dzieje. Czy tu wszystko żyje? Powinno być ich 10. Chyba policzę je. Są takie o mniejsze, ten to jest w ogóle miniaturowy. Ale żywe. Dobra, zobaczmy, czy jest ich tutaj 10, ale podejrzewam, że ten miniaturka 1, 2. Oj, w sumie to mi się nie chce liczyć, bo to jest takie czasochłonne, jeszcze jak jest 6 młodych w gnieździe, to jeszcze jakoś to idzie. O, ten taki malutki, ale zobaczymy, czy przeżyje. Myślę, że tak, bądźmy dobrej myśli. O, tutaj taki duży dość kluska. Proszę, jaki ładny, dorodny. Dobra, nie będę ich liczył, po co mają marznąć. Nie widzę, żeby jakiś był martwy na spodzie. To się tak mniej więcej rzuca w oczy, jak jest jakiś martwy. Ten sztywny, nie rusza się. Upcham, tam taka dziurka jest. Żeby żaden nie wlazł. I tu mam futro, jeszcze narzucę na wierzch. Ponasuwam na nie i niech sobie siedzą. Tutaj wsunę. Ze względu na tą budowę tych klatek mi się trochę źle sprawdza, bo one są głębokie. Się trzeba daleko wsuwać. Ale zaleta jest taka, chodź samica, że przynajmniej... O, właśnie. Dobra, samiczka. Ładna, taki albinosek z czerwonymi uszami. Po samcu szynszylowym. To wszystkie moje cztery samiczki, o ta, ta, ta i ta, są właśnie po takim samcu szynszylowym jak o ta samiczka. Ładne wyszły baranki, ładną budowę mają. Oj, nie bój się. Dobra. Dam im potem jeszcze dyni, bo z rana im dawałem. Dobra, to ta sprawdzona. Jeszcze zostało jedno gniazdo, szybko sprawdzimy. To włożę tutaj pod tą skrzynkę. Tak jak mówiłem. Chodź, samica. Też agresywna, ale przynajmniej nie gryzie. Jak chwilę tu posiedzi, to jej nic nie będzie. Dobra, i teraz szybko sprawdzamy. Już nie chcę wam przedłużać.
Tutaj też to kwadratowe karmidło, ale klatka nie jest aż tak wąska, więc tragedii nie ma. Ale coś tam pewnie widzicie. Zobaczmy, co my tu mamy. Oj, to też nasikała na gniazdo. Oj, te samice moje. To się z nimi mam. Jest tu skórka poobciągana. Teraz trochę wejdę głębiej. O. Ojej. Zobaczmy tylko, czy wszystkie żywe. Nie. Oj, piszczą mi tu. Ładne rudzielce są. Chyba wszystkie żywe. Trochę je tak zruszę. Powinno być ich 9. Policzmy szybko po główkach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9. I jest 9. 9. A ten żywy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, wszystko się zgadza. Przerzucę je jeszcze trochę sianem. Dość odsłonięte są. O, wezmę taki kawał siana od tej skarmidła. O, i przerzucę je. Zaraz to ułożymy. Będą miały zawsze trochę cieplej. A samica sobie i tak to odgrzebie, jak będzie trzeba. O. Taką kubkę rzuciłem. Dobra. No to w tym odcinku to będzie na tyle. Czekamy na wykot tej ewentualnie i tej. Liczę, że tam może, bo widzę tak po brzuchu, że jest całkiem ładny. A te samice są dość duże, te barany moje, te młodsze, i po nich tak nie widać, czy są w ciąży, czy nie, ale liczę, że się wykoci. I o tak gdzieś tak w połowie grudnia, a ta nie wiem, bo ona tak gdzieś 2 tygodnie temu zrobiła gniazdo, teraz je zniszczyła i podejrzewam, że to może być urojona, bo ona za wcześnie to gniazdo robiła i to tak ciężko mi określić, ale podejrzewam, że ta się może nie okocić. A ta to na pewno nie, bo nie widać po niej w ogóle, że była kształtna jakaś, ona jest taka mała, to jeszcze tym bardziej po niej było widać. Przykład po tej to zupełnie, bo to jest jedna z moich mniejszych samic, ale bardzo ładnie odchowuje młode. To miała potężny brzuch, a no teraz dużo jej ubyło, więc po tej bardzo widać. Im większa samica, tym mniej widać, że jest w ciąży. No dobra, to na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.